Witajcie kochani! Dzisiaj chcę Wam pokazać szybki przepis na zupę lasagne z Instant Pot. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, o którym wkrótce będziecie mogli dowiedzieć się więcej, śledząc mojego bloga. Nazwa dania wskazuje na zupę, jednak u mnie będzie, no cóż, bardziej na gęsto, oczywiście pod męską część rodziny. Co prawda jestem w trakcie testowania tego cudownego garnka, ale uchylę Wam rąbka tajemnicy. Jeśli staniesz się posiadaczką tego cuda, nie gotuj o zbyt wczesnej porze obiadu, bo może nie dotrwać do pory obiadowej. Taka moja mała sugestia. Dzisiejszy filmik nie był planowany, nagrałam go na spontanie, na szybko. Dobra, koniec tego gadania, przejdźmy do konkretów. Zapraszam na przepis. Pełną listę składników znajdziesz również pod filmem w opisie. Na panelu sterowania wciskam przycisk podsmażania. Pokrętłem ustawiam czas na dziesięć minut i zatwierdzam, klikając kciukiem w pokrętło, delikatnie wciskając je do środka. Spokojnie również wystarczy siedem osiem minut, to danie robiłam akurat pierwszy raz, więc niektóre rzeczy robię jeszcze na wyczucie, na tak zwane oko, intuicyjnie. Następnie wybieram takie zwyczajne smażenie, ponownie zatwierdzam pokrętłem i wlewam olej do garnka, klikając start. Gdy olej się nagrzeje, wrzucam do garnka mięso mielone, posiekaną w kosteczkę cebulę oraz przyciśnięty przez praskę czosnek. Nie musisz mieszać cały czas, wystarczy zamieszać drewnianą łyżką co jakiś czas. Gdy mięsko z cebulką i czosnkiem się podsmaży, kliknij na panelu sterowania Anuluj. Gdyby mięso za bardzo przywarło do dna garnka, śmiało podlej całość niedużą ilością bulionu, w ten sposób zdobędziesz również smak. Przejdźmy teraz do następnego kroku w przepisie. Do garnka wrzuć pokrojone na mniejsze kawałki pomidory z puszki, wrzuć przecier pomidorowy, wlej pasatę pomidorową oraz bulion. Wsyp wszystkie przyprawy i dokładnie wymieszaj. Następnie wrzuć makaron i ponownie dokładnie wymieszaj.
Nałóż pokrywkę na garnek i dobrze go zamknij. Zwróć uwagę, żeby na pokrywce suwak był ustawiony na sealing, czyli na zbieranie ciśnienia. Na panelu sterowania wybierz przycisk gotowanie pod ciśnieniem. Następnie wybierz program do zup. Ja tutaj akurat wybrałam taki zwyczajny, po prostu się zgapiłam. Zatwierdź klikając pokrętło. Ustaw czas pokrętłem na jedną minutę. Zatwierdź i wybierz opcję High. Następnie kliknij Start. Dzięki programowi gotowania pod ciśnieniem, czyli tak zwanego szybkowaru, czas przygotowania potraw skraca się nawet dwukrotnie. Po zebraniu ciśnienia program się włączy na jedną minutę i Instant Pot będzie odliczał do dołu. Po tym czasie urządzenie wielofunkcyjne się wyłączy i przejdzie automatycznie na program podgrzewania. Spuść ciśnienie, przesuwając na górze pokrywki suwak do dołu i odczekaj jeszcze dziesięć minut, zanim otworzysz garnek. Po dziesięciu minutach, gdy otworzysz garnek, całość dokładnie wymieszaj. W razie potrzeby dopraw jeszcze do smaku możesz również dodać jedną lub dwie szklanki bulionu, żeby danie nie było takie gęste. Ja ten krok pominęłam, chłopacy jednogłośnie stwierdzili, że ma być gęsta zupa i koniec, a w zasadzie to wyszedł makaron z sosem. Wsyp większą połowę sera i dokładnie wymieszaj całe danie w garnku. Nakładaj na talerze, na wierzchu posyp jeszcze serem oraz natką pietruszki. Smacznego! Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tego typu urządzeniach. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam Was serdecznie na kolejne.